Haj, z miłości, haj, no stop, to przedawkowywać. Kiedy świat pozwoli, chciałbym się zatrzymać. Proszę cię w tej chwili, byśmy się w niej zatracili, kiedy u mnie wszystko brak. Niech ta chwila wiecznie trwa, kiedy u mnie wszystko bra, niech brak. Ta, niech ta, niech mi się tutaj dobrze. Ja, moje życie było tak skomplikowanie proste, dziś obserwujemy niebo sobie rozmawiając, pełno na nim gwiazd, ale my patrzymy na tą samą, spotykamy moją ex i się szczerzy niunia, kiedyś ciągle coś mi truła, jakby chciała żebym umarł, gdy poprzednim chlebem była tamta, męczy ból Bałem się każdego kroku, czułem się jak ślepy w górach tak. Czułem się potrzebny, otóż tak jak niemi w chórach Ale dzisiaj wygrywanie życia to już jest rytuał Mamy tylko jedną miłość, ja z jedną miłość Faruleści chciało mi cię zabrać, ale nie ich puła. Zawsze będziesz ze mną jak moje dziary na ręku Znowu ktoś nas szuka, a my nie mamy zasięgu Co? Zacząłem mecz o szczęście grać bez żadnych oczekiwań I nagle się zorientowałem, że Kajno, stop to przedawkowywać. Kiedy świat pozwoli, chciałbym się zatrzymać. Proszę Cię w tej chwili, byśmy się w niej zatracili. Kiedy u mnie wszystko gra Niech ta chwila... Niech przywołacz tamte chwile, kiedy czułem się jak w raju Wiesz bez troskie życie, bo mnie na to stać Dobrze swoją wartość znam. Będę jak szalony, robię mieć kawałków dziennie Z muzyką spędzam całe dnie Czuję się spełniony, patrząc na swoje dziecko Czego mógłbym więcej chcieć Czasem się czuję, tak.